Cześć, z tej strony Ksawery Windziarz. Dzisiaj się przejdziemy oryginalnym, oryginalnym y, zrębem z tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego pierwszego roku. No, jest w tej windzie. Jedziemy na piąte. Fajny zręb. No kurde, ktoś stop wcisnął. A ja parter w sumie wcisnę. Przyciski się nie podświetlają. No. Się cały czas zatrzymujemy, bo on cały czas coś ściska, ten co jedzie ze mną. Dobra, jedziemy na dół. Przejdziemy się tym zrębem z tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego i z tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego ósmego. Właśnie praktycznie taki, no właśnie fajny ten zręb. Teraz idziemy do... Czekajcie. Dobra, teraz się przejdziemy zrębem z tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego ósmego roku. Tam ten zręb, tam w tamtej klatce ten zręb jechał mm, maksymalnie na piąte piętro. Teraz będzie jechał na ósme. W sumie jak ktoś oglądał film, jak jechałem zrębem oryginalnym na Świętej Barbary, w prawdziwym życiu oczywiście, to ci co oglądali, to mi się wydaje, że ta winda jest bardzo podobna. Znaczy sklejka jest inna, ale tutaj tam też był przedział meblowy, też były na wszystkich piętrach skracane szyby.
Dlatego mi się wydaje, że bardzo podobna. Tylko no, sklejka i oświetlenie w innym miejscu. Kombinat Dźwigów Osobowych Warszawa. Dobra, ja już będę kończył ten odcinek. Do następnego odcinka.